Witam, tu Aristejo. W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z dziewojami na miśkach, tylko że jako że zacząłem sprzątać, to może kontynuujmy to i tak. Uzupełnimy tu. Okej. Czy tu jest coś, co bym chciał rozebrać? Nie no, ja nie będę używał droidów, więc nie chcę tego. A zobaczmy, jak wyglądamy. 14 kryształków. To jest trochę mało. A przecież ja będę jeszcze pewnie inwestował. Co? Ja nawet pułapek nie mam rozwiniętych? Może na razie się z tym wstrzymajmy, ale docelowo to czasem potrafi całkiem fajnie przyblokować wrogą armię. To zostało już ulepszone. Aha, w tym miejscu lub tu by musiał nosić. To w sumie nie ma sensu. Lepiej to rozebrać. Nie no, jeszcze wczytajmy się w to. Twórca tego pierścienia był wspaniałym jubilerem. Potrafił stworzyć ogromne źródło magicznej mocy w postaci malutkiego pierścienia ze złota i nie potrzebował użyć do tego żadnych run ani magicznych kamieni. Ciekawe. Ale nie, ja to rozbiorę. <laughs> Nie potrzebował zużyć żadnych run, tak? To dlaczego znalazłem runki? I to jeszcze te najcenniejsze dla mnie. Dobrze, co tu jeszcze rozebrać? Co tu jeszcze rozebrać? Tego nigdy nie rozbiorę, to jest super broń. Tych rzeczy z zestawu też... A to jeszcze będziemy ulepszać, to nie? Znaczy tych rzeczy z zestawów nie będę rozbierał na pewno. To można ulepszyć. O! Nie chcę tego. Czyli tak, czerwone runki, prawda? <laughs> Ale kryształki też są fajne. To zostało ulepszone. I szczerze mówiąc, to jest strasznie tandetne. Minus 5 do intelektu. A wiecie co? To mi coś przypomina. Tylko poszukajmy. O! Tu jest zbrojka, którą... Czy tam szata, którą dla mnie krawiec stworzył. Aha! Czyli jakby to przerobić, to powstanie to. W sumie tu jest syf i powstanie syf, tak na dobrą sprawę. Ale to zostawimy, bo to jeszcze można ulepszyć, można trochę expa zdobyć. Natomiast to można będzie rozebrać, bo i tak nie będę z tego korzystał. O, i to rozumiem, 7 kryształków. Dobra, ale teraz mieliśmy walczyć.
Ale dwie runki wpadły. Jak fajnie. Dzień dobry paniom. Czy panie chciałyby ze mną porozmawiać? Mam fajną kolekcję gier na komputerze. Znaczy generalnie King's Bounty, Hearthstone, Diablo, Path of Exile. Co tu jeszcze możemy zrobić? Tym darujemy chyba, tak? Tak, bo one, z tego co pamiętam, to potrafią rzucać, a tego nie chcemy. Czyli tak, przywołuję. O. Tak. A jakby tak jeszcze panie to interesowało, to ja lubię gry takie przygodowe z ukrytymi elementami, które trzeba na planszy znajdować, więc... Dobra, to było tu. I bardzo chętnie pewne ukryte elementy nawet na paniach bym mógł poszukać. Oczywiście za obopólną zgodą. I przy obopólnej satysfakcji. Jest. Tu też jest, dobrze. Czyli już moi przeciwnicy nie mają jednostek. A nie, <laughs> mają jednostkę miotającą. W sumie nie zauważyłem chłopczyków. Może dlatego, że są tacy słabi. Psychicznie. Dobra, tak będzie. Tutaj. Tak. A może? A może? A może zostawmy to. Tutaj tak. Bijemy. To tutaj. Nic nie robimy, jest fajnie. Tutaj. Przekażę. No ktoś tu ma zawsze pecha, no ja naprawdę nie wiem. Może na początku gry powinienem, znaczy na początku pojedynku powinienem na to zwracać uwagę, ale to jest jakoś tak dziwnie, że ja zawsze o tym zapominam. <laughs> Chciałbym przypomnieć, że zapomniałem przestawić te jednostki, a ja już chyba, nie wiem, od 4 odcinków o tym wspominam. A, wiem. I komu się dostanie? Dobrze. To mi się podoba. <laughs> Komu tu bić? Nie no, chyba tu. To może coś takiego bardziej. No podejrzewam, że moja mana, znaczy moje czary to wszystko zaraz ogarną. I pozamiatają. O, fajnie.
To jest ta chwila. I... Niedobitki. Jeszcze mniejsze niedobitki. Tu nic. Tu możemy uderzyć. A tutaj już właściwie mówimy o dobijaniu. Tak. Skrzynki żadnej nie widzę. Jest fajnie. Żeby do kruka zaglądać, to jest chyba troszeczkę za wcześnie. Ha. Można by się z nimi zmierzyć. Co ja takiego tu potrzebuję? Niech będzie troszkę więcej szału. I może jeszcze troszkę więcej szału. A, tak pro forma zajrzę, żeby wiedział, że go kontroluję. Atakujmy. Proszę zaczekać. Oj. Hej. O, jak fajnie. Dobrze, jak gryfy uciekają. Ale to... Chyba że dzieciom rzucą tu. A jest to o tyle realne, że oni nie mają tutaj jednostek miotających, więc nie ma kogo w sumie blokować. Czyli to ma sens. Tak. Okej. A tutaj oczywiście tradycyjnie osłabiajmy. Dużo skrytobójców. Strasznie dużo bym powiedział. Tu oczywiście nic nie robimy, bo albo nie. Mogą gryfy podlecieć, więc lepiej poczekajmy. Tutaj. No właśnie, czy dałoby się... Miśki. O, miśki to jest bardzo dobry wybór. Gryfy też byłyby całkiem fajne, ale miśki to jest bardzo dobry wybór. Tutaj. Tutaj to... Chyba, żebym zaczekał. Może ktoś tu bliżej podejdzie, no. Czekamy. Tutaj. Aha, to akurat ma sens. No właśnie. Zauważcie, że dopiero zaczynamy, a osłabienie mają wróżbici, więc szukamy.
Tu nic nie widzę. Na razie nic nie widzę ciekawego. Chyba że coś źle patrzę, albo... To ja nie wiem. Naprawdę, powiedzcie mi, co to takiego jest, bo ja naprawdę nie wiem. Dobrze, ale tutaj nic nie zrobimy. Aha, miałem poczekać, bo może gryfy podlecą. No dobra, pewnie nie podlecą. Widzieliście, jakie obrażenia zostały tu zadane? Tu... Poczekamy na gryfy. Ale jest dobrze. A nie, nie, jest źle. Nie dostanę się do skrzyneczki. Ale to jest akurat fajne. Aj, i oddałem. Ale dobra, dobra. Nie jest jeszcze tak źle. Czyli tutaj nic. Ale dużo ich jest. Czyli tak, tu, tutaj. Jest ich strasznie dużo. Musimy podejść, musimy rzucać. To ma sens. Aha! Ale oni już chyba... Tak, już wykorzystali to dobrze. Ale muszę kolcami tutaj blokować, bo trzeba przecież zabić te gryfy, a do tego potrzebujemy mnóstwo czasu i potem wskrzeszania. Tu warto będzie podejść kroczek. Tak oceniam. Tak to wygląda. Ale mi się wydaje, że tu chyba lepiej jednak będzie już użyć czegoś takiego. Okej. Tu zaatakujemy, ale niestety obrażenia zostaną zadane nieadekwatne, ale dajmy runkę szczęścia, a nuż się uda. Drugi raz. Trzech straconych. O, udało się. Będzie drugi raz. No i właśnie z gryfami jest ten problem, że mają ciągły kontratak. Ach. Będą straty. Strasznie dużo ich jest po prostu, no. Jeśli się podzieli na grupki, jak to w ogóle objąć? O! Plan jest taki. Wycofać tu. I teraz dopuścimy się takiego bardzo poważnego ataku.
Okej. Jeszcze go ponowimy, żeby jednak tych strat było jak najwięcej. Mhm. Teraz jak tutaj się od nich odseparować? Przy czym to by było dobre. Pułapki nie są dla mnie aż takie ważne. Ale gryfów zbyt dużo nie padnie, więc może lepiej na gryfy tego nie używać. Aha, jarlowie oberwą, to nie. Nie, pułapkę to jednak może jednak zachowajmy. Jednak... I jakieś... Aha, bo tutaj kamień przeszkadza. Nie, to jest jakiś błąd graficzny. Podjedźmy z tej strony. O. Albo jedną pułapkę zlikwidujemy. Zobaczmy, co z tego wyjdzie, ale o, tak. Czy to był błąd graficzny, czy nie? Tak, był błąd graficzny, dobra. Dobrze, ale teraz ja mam walczyć, czyli tak. Tak. Bijemy. Mhm. Tu. Tutaj. Tu. Ale może lepiej byłoby poczekać, co? Może tu się trochę uda do lepszych no, efektów dojść. O, to było dobre. Właśnie, właśnie, to jest ten motyw. Można by lecieć, owszem, ale ja się boję. Nie, nie, musimy najpierw tym się zająć. Tam prawdopodobnie jest tylko zwykła kasa, więc się nie ma czym przejmować. Teraz tak, kolejny raz miejmy nadzieję, że uda się skorzystać. O, to było dobre. Ale niestety nie dostaliśmy kolejnego ruchu i nie mogę przekazać. Tu wydaje mi się, że będzie warto wbić. Możemy nawet to troszeczkę powiększyć te obrażenia. Czy może szansa na obrażenia większa. Dobrze, bo żeby miśki jak najdłużej pożyły. Bo będziemy izolować miśki. Dobra, ale tak. O, i to ma sens, bo nie będzie kontrataku.
Dobrze, skupiają się tutaj, a my w tym czasie zbieramy siłę. Właśnie. Kolce, to na pewno. Czyli tak, a właśnie, dzięki kolcom może mi się uda coś takiego, że nie dostaną się do skrzyneczki, także może zdążę nawet ja się do niej dostać. Aha. Ale drugi czar to jednak ja bym wolał użyć na... Gdzie to było? Tu. Na najliczniejszej grupce. Tylko strasznie dużo many to zabierze. Nie, nie, ja muszę manę zacząć oszczędzać, bo to mi się przestaje podobać. Ale nie, dobra, niech będzie. Tak. Tak. Damy radę. Tutaj. Za mało, żeby wpaść i stalowy wir użyć. A szału to... A niech będzie. No zawsze to mniej. Teraz tak, rzucamy. Tutaj. Albo będzie kontratak. Może poczekajmy z tym. Tutaj. Tu już jest trochę lepiej, bo nawet jak będzie kontratak, to mało kto tutaj będzie mógł go wykonać. O, proszę. Udało się. Tutaj. Można by w ten sposób wbić. A paladyni uderzą tu. Dobrze, to ma sens. Chyba zaczynam opanowywać sytuację. No właśnie, jest dobrze, bo przecież oni zostali tutaj odizolowani. Może nawet skrzyneczkę się uda. Byłoby fajnie. Tutaj strzelajmy. Tak, miśki będę szanował, tych wystrzelam. Tak, to od razu o tym pomyślmy. Tu, nie, to może tak najlepiej ustawić, wtedy najlepiej pamiętam, gdzie co się znajduje.
O. To ma sens. Tutaj nic nie zmieniamy. Aha. Tu. Co to znowu jest? Aha, wciąż to. Wystrzelajmy. Kroczek. Czekajmy. Tu wolę poczekać. Tutaj. A później przekażę. Dobrze. Skrześmy. Nieźle. Sporo straciłem, naprawdę. Nie jestem teraz pewien, czy to wszystko podziałało, ale zaraz będziemy to wiedzieć. A właśnie, właśnie. Przecież ja mogę wypróbować moją super technologię. <laughs> Ale to chyba wystarczyłoby, gdybym przez pułapkę szedł, a tak to się zaraz dowiemy. A nie, wystarczyło, dobra. Właśnie, to jest ten moment. Jest, wszyscy żyją. Czyli... A, kasa, dobra. Kasa się przyda. To może od razu. <laughs> 5600. Ale ostatnio było więcej, było tak z 9. I kończymy. Czyli tak. To. I to. Trzeba będzie jeszcze dobić, ale to nie jest problem. Jest fajnie. Tu nic. Strzelajmy. I pięknie, bez własnych exp rośnie kasa. Rośnie. Czyżby tu już wszystko? To trzeba będzie jeszcze wszystko uważnie przeszukać. O! No zobaczcie sami, a przecież ja na pewno tutaj chodziłem już. Tam w środku byłem, ale tam chyba też coś zostało do zniszczenia. Jakaś armia albo dwie. Dziękuję wszystkim za obejrzenie odcinka. W kolejnym i jeszcze tu powalczymy.